Vanessa, łatwo jest żyć.
Tak.
Przepraszam, no muszę od tego...
<laughs> Tak, wiedziałam, że od tego zaczniemy.
Od czego?
Od mojego imienia i nazwiska.
Nie, nie.
Nie?
Wsparłaś strajk kobiet? Okej.
Oczywiście, że tak.
Czy dla ciebie słowo wypierdalać stało się kanonicznym słowem ostatnich tygodni?
Czy stało się kanonicznym słowem słowo wypierdalaj?
No. No. Wypierdalać.
Wypierdalać.
Mhm.
Wiesz co, ja bardzo przeżywam to, co się dzieje i nie dziwię się, że w ludziach to generuje aż tak wysokie emocje i że chwytają się takich słów.
Mhm. Mhm.
I mam na to pełną akceptację i totalnie ich wspieram i rozumiem to, bo sama jestem zasmucona i rozgoryczona i trochę się boję, a z drugiej strony bardzo wierzę w nas, kobiety, w nasz naród, widząc to, co się dzieje teraz.
W kobiety. Ja bym bardziej wierzył w kobiety w tej sytuacji.
Ale są też mężczyźni, którzy wspierają.
Tak, ale kategoria naród, myślę, że tego egzaminu to raczej nie zdajemy za dobrze.
Tylko właśnie widzisz, ja myślę, że my jesteśmy wspaniałym narodem.
Tylko ludzie.
Tylko ludzie.
Okej.